Zachowaj mnie, Panie, bo w Tobie pokładam nadzieję. Mówię do Pana, Tyś moim Panem, choć Ty dóbr moich nie potrzebujesz. W świętych żyjących na Jego ziemi złożył swe zadziwiające upodobania. Mnożą się ich choroby, potem rozwijają się coraz szybciej. Nie będę brał udziału w ich zgromadzeniach zbierających się dla przelewu krwi. Ich imion nawet nie wymienię swoimi wargami. Pan moim dziedzicznym działem i moim kielichem. Ty przywrócisz mi moje dziedzictwo. Sznur mierniczy wydzielił mi przy losowaniu jeden z najlepszych działów i przez to moje dziedzictwo jest mi najdroższe. Będę błogosławił Pana, który mnie poucza, a moje sumienie upomina mnie aż do późnej nocy. Pana mam zawsze przed swoimi oczami, bo On jest zawsze po mojej prawicy, abym się nie zachwiał. Dzięki temu me serce napełnia szczęście i język mój jest rozradowany. Nadto i ciało moje spokojnie spoczywa w namiocie, bo ufa, że mojej duszy nie zostawisz w otchłani i nie dopuścisz, by Twój święty doznał rozpadu. Dałeś mi poznać drogę życia, napełnisz mnie radością przy Tobie, po Twojej prawicy pełne szczęście.